Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj e, przyjrzymy się kolejnemu zasilaczowi, który będę testował. Będzie to Be Quiet Straight Power jedenaście Platinum. Platinum. Dlaczego Platinum? E, dwa lata temu premierę miał zasilacz w wersji Gold, czyli Straight Power jedenaście e, na nowej platformie od F S P Hydro G. Tym razem mamy kolejną nową platformę, bo jak widać z zewnątrz jest wszystko to samo. Nic się tutaj nie zmieniło. Dalej jest Silent Wings trzy, dalej jest ten, ten sam panel modularny, tak samo wygląda. Jest poprawione delikatnie troszkę okablowanie, bo były małe braki. Niestety nadal nie mamy płaskich taśm, tak w Pure Powerze. Szkoda oczywiście. Aczkolwiek przyznam, że okablowanie jest solidne, jest dobre, całe czarne, nie ma żadnych kolorowych kabelków, które, że tak powiem, by raziły we wnętrzu zasilacza. Troszkę może sztywne, ale jak je dobrze wygniemy, to bardzo ładnie się prezentuje. Okablowanie jest oczywiście w oplotach, tak tutaj widzicie. Oplot zakończony opaską zaciskową i termokurczliwą. Wszystko wygląda naprawdę solidnie, trochę niepotrzebnie jest tylko może złącze A T X dwadzieścia cztery, które jest dzielone. W nowych płytach wydaje mi się, że to jest zbędne. Zmieniono całą platformę wnętrza, o czym wspominałem przed chwileczką. I mamy wyższą sprawność, czyli sprawność potwierdzoną certyfikatem osiemdziesiąt plus Platinum, czyli dochodzi do dziewięćdziesięciu czterech procent. Zobaczmy, co jest we wnętrzu i jak ten zasilacz jeszcze wygląda z zewnątrz. Także malutka prezentacja, lecimy. Be Quiet Straight Power jedenaście w wersji Platinum to ta sama typowa konstrukcja co w wersji Gold. Jej wymiary wynoszą sto sześćdziesiąt na sto pięćdziesiąt na osiemdziesiąt sześć milimetrów, z czego sto sześćdziesiąt milimetrów to jest długość. Tył zasilacza to kratka wentylacyjna wykonana wzór perforowanej blachy w kształcie plastra miodu, która nie pokrywa całej powierzchni yy, blachy. Z przodu znajdują się złącza modularnego kablowania. Wszystkie kable są odpinane, a same złącza są bardzo dobrze opisane i nie ma możliwości, abyśmy podłączyli inny kabel w złe miejsce. Za chłodzenie zasilacza odpowiada stu trzydziestopęciomilimetrowy wentylator Be Quiet Silent Wings trzy, czyli bardzo cichy wentylator, który potrafi pracować już od dwustu obrotów na minutę. Jeśli chodzi o samo wnętrze, to od razu widać, że jest one bardzo sterylne, nie ma tutaj zbyt wiele elementów, jest za to bardzo poukładane i ustawione tak, by ciepłe powietrze było bardzo łatwo wyrzucić na zewnątrz. Oczywiście wszystkie kondensatory Są japońskiej produkcji, głównie są to Chemicony lub e, Rubicon, te czarne, a panel złącz modularnych jest lutowany do e, płyty głównej, który zapobiega, e, zmniejsza zakłócenie napięć i zwiększa stabilność oczywiście e, zasilanych komponentów. Ponadto na nim znajdziemy dodatkowe kondensatory aluminiowo-polimerowe, oczywiście japońskiej produkcji od Nippon Chemicon. Jak widać, wnętrze zasilacza wypada bardzo dobrze, wysoka jakość, japońskie kondensatory, e, dobre lutowanie, oczywiście jest tam może parę takich kruczków, które były poprawiane, ale wygląda to naprawdę bardzo solidnie. Zatem co? Przechodzimy do testów. No cóż, Be Quietcik jest przetestowany, podsumujmy sobie testy i wydajmy ocenę. Zasilacz przeszedł wszystkie moje testy, więc już jest bardzo dobrze. Przeszedł też testy w hotboxie. E, najważniejszymi cechami tego zasilacza to przede wszystkim wysoka sprawność, która przekroczyła dziewięćdziesiąt cztery procent. Jest bardzo dobrze. E, jak na wersję Platinum, no cóż, można było się tego spodziewać. E, ponadto regulacja napięć mogłaby być nieco lepsza. Widziałbym tutaj na wszystkich liniach poniżej tego półtora procenta, więc to jest może troszkę jeszcze do poprawy. Tętnienie napięć również bardzo dobre, można powiedzieć, że to jest ścisła czołówka pod tym kątem. I najciekawsze, kultura pracy. Ten zasilacz po prostu wymiata, a tak naprawdę to wymiata tak, że go nie słychać. Nawet pod pełnym obciążeniem w hotboxie wentylator rozkręcał się do dziewięćset obrotów na minutę. Przecież takie obroty osiągają wentylatory w połowie obciążenia w niektórych zasilaczach. Także tutaj naprawdę szacun dla Be Quieta, bo ten zasilacz robi naprawdę robotę i zawstydzi niejedną konstrukcję półpasywną od konkurencji. Także jeżeli szukacie bardzo cichego i solidnego zasilacza, to naprawdę polecam tego właśnie Be Quieta. To jest naprawdę bardzo dobry zasilacz. No cóż, tyle ode mnie. Zapraszam na kolejne materiały. Oczywiście widzimy się na I E M-ie. Będę piątek, sobota. Nie zapomnijcie o subskrypcji i dzwoneczku. Na razie. Wnętrze omawiamy, wnętrze.